Dzień dobry moi mili, witajcie w kolejnym odcinku z naszej serii z Oste Kuste, czyli Let's Play. Na razie będziemy na tej mapie nagrywać. Ze mną jest Oskar.
No jestem.
Wróciliśmy już samolotem, wróciliśmy z powrotem. Jak widzicie, New Holland fajny, ta siódemka z Kukerlingiem oraz John Deere 7920 z Agristemem. Nagrywamy drugi raz, ale nie zdradzamy, co się stało. Jedziemy pole, które nasi koledzy zrobili, kiedy nas nie było, jak byliśmy w Polsce, w Sokoli. <coughs> Także jedziemy no pole przygotować do siewu kukurydzy, chyba to będą siali chłopaki, nie? Czy tam słonecznik?
No chyba ja.
No coś takich typu, że trzeba te pole ogarnąć, więc jedziemy. Na wstępie tego materiału chciałbym zaprosić do Oskara na odcinek z Sokoli, jeden i drugi. I oraz życzyć wam miłego piątku bądź miłej soboty, bo nie wiem, kiedy to wrzucę, dlatego że no, wyjeżdżam i po prostu nie wiem, kiedy to wrzucę. Więc będzie ciekawie. No ale kiedyś tam to zostanie ciało. A kiedy to nie wiem, tu trochę jest kijowy ten przejazd. Ale on tak fajnie jedzie. Także no, staniecie to w piątek bądź sobotę, więc wam życzymy udanego weekendu, a nagrywamy to jeszcze w poniedziałek. <coughs> Przepraszam za kaszel, ale jeszcze mnie gardło boli. Fajnie cię tam powiem, sąsiad cię tak bierze, nie? Na bok.
Ja wiem, ale ten John Deere tak ma.
Jesteśmy, kolejny odcinek już mamy odhaczony z tej pięknej naszej serii.
Co tak szybko gnasz? A, bo mnie tak ściąga.
No, kolejny odcinek z tej pięknej serii mam nagrany. Jeszcze z tej serii zostaniecie jeden. Mogę zdradzić, będą to żniwa, ale jakie, czego i jaki zestaw to nie zdradzę.
No. Żniwa.
Tak jest, będą żniwa na fajne zestawy. Może się ogarnię tego, ale bo nie, ale to pożyjemy, zobaczymy. Także jeszcze jeden odcinek z tego dostaniecie. I dostaniecie na pewno tak, jedne sokole, dwie brzozówki, dwa odkopy i chyba brzozówkę. Kurna ci powiem, że te krzaki to takie niefajne.
No poczekaj tam chwilę na mnie, bo tak trochę.
Panie, gdzie? Ja jadę.
O, zahaczysz we mnie, jak ciul we mnie zahaczysz.
Gdzie? Ej, ja ci powiem?
No.
Tekstura fajna, ale tamta była ładniejsza.
Weź się przestań kłócić, co może zaraz obydwaj wymienimy. <laughs>
Jo. Ja będę coś innego robił, a ty coś innego. Znaczy inaczej, może inaczej to powiem. Weź ta... No dobra, potem zrobię zdjęcie, bo ciebie widać, a nie chciałem teraz. Jakby to była typowa talerzówka, bo to nie jest taka, wiesz, typowa talerzówka, nie? Bo tu jest, no jest tutaj wały, wiesz co chodzi, takie, no które wiesz co zrobi, wiesz o co mi chodzi chyba, nie?
No inny wał, no.
No, o. No to jeszcze tak, ale jakby to miała być taka typowa talerzówka, to by to tak nie wyglądało.
Ten wał, co ja miałem, to było tak bardziej pod talerzówkę, wiesz?
A, dobra.
Ja musiałem wymienić.
No niestety, no dostaliśmy pozwolenie, to powymienialiśmy co się dało i tyle.
Musiałem udar do John Deere'a, bo wiadomo czasem to, jak to John Deere. Dobra, bo za chwilę dostanę hejt. <laughs>
No.
No nie, ja mam złych tych nie mam o John Deere, no.
Także niedługo. Dobra, ja teraz ty pojedziesz pierwszy.
Dobra.
Także no jak widzicie kolejni ciągnik, którzy tutaj chłopaki mają za granicą. New Holland, Landini, Fendt, John Deere.
No i John Deere. Tu już wspominałem.
Jeszcze mają, ale nie pokażemy wam. Zobaczycie w kolejnych odcinkach naszej serii Let's Play. <laughs> Ale fajnie wygląda John Deere z tym agregatem, co nie? Ale że tak fajnie wjechał na...
Ale myślałem, że ja pierwsza, a ty tu się...
Dobra, przepraszam, jest pierwszy.
Gadaj, że pierwszy, to ja mi się tu wciskasz.
To ja zdążę czas, zdążę w FIFA paczkę zrobić. No co, na GPS-ie to będę paczki robił. Jak trafię kogoś dobrego, będę krzyczeć.
Ja już jadę.
O panie, dzięki, że mi to teraz przypomniał, nie?
Ten Johnny ma jakieś problemy tylko główne, jakoś tak słabo idzie.
A ile ma kuni?
Bo tak patrzałem, to Niuchcio ma 218,
No.
a Johnny ma 245 i gorzej idzie.
Widzisz? New Holland to jednak lepszy sprzęt, moim zdaniem.
No ale wiesz, nowszy jest.
No ja, no jest, no ale na... Ale żeby aż tak szedł słabo?
Właśnie.
Jakby ten Agrisem nie jest aż taki, czy taki ciężki.
Właśnie ten Agrisem on ma 6 ton. A Kukelnik ma prawie 7.
No to tak nie jest aż taka duża różnica, nie?
No nie.
Nie, może to chłopaki, może to zepsuli, jak nas nie było.
Nie, może coś John Deere coś ma i...
No.
Nie wiem.
No niestety to tak nie. O, wie tam do tych krzaków, nie? No, po orkach kolejny nagrywamy, więc fajno. Znaczy dzisiaj jest, no, nagrywamy trzeci odcinek dzisiaj. Więc moim skromnym zdaniem bardzo, bardzo ciekawie. Nagraliśmy Sokole do Oscara, zobaczycie w czwartek. Najprawdopodobniej jak się nic nie zmieni. A ten odcinek nagrywamy no bardzo na zapis, bo na weekend.
No patrz, w jedną stronę tak wolno idzie, a w tą tak szybciej idzie.
Co ci powiem, jechać za tobą to jest kijowa, bo ciężko się GPS-em ogarnąć, ale dobra.
A, bo GPS, jo?
Jo.
Ja mam 6.
Ile ty masz metrów? Ja też. Wiesz, że ja pierwsze w życiu tę talerzówkę używam, tą 6-metrową? A jest naprawdę bardzo fajna.
A to jest oryginalna.
Wiem, a nigdy nie, no bo myśmy na odkopaniu nie bawili się w talerzówki, nie? Tylko w grubery.
O, o, Maciek, będzie się uważać.
Teraz przyjechały dwa harpagany. <coughs>
Patrz, co przed sobą masz.
Nie będzie mnie wyciągał.
Dzięki.
U mnie na wsi to jest na polach standard, nie? Studzienki to u mnie jest standard, po prostu na polu.
Nie, u mnie ogólnie jest mało studzienek w polach.
To się mówiąc, to się ciesz, nie? U mnie jest tego tak dużo. No. Na jeden z odcinków tych let's play na tej mapie przyjedzie z...
Uwaga. Ej.
Nie wiedziałem.
<laughs>
No i pokrzywione sprzęty. To się wyklepie, sąsiad.
Mówiłem uwaga, to ty gnał jak taki szalony.
No panie, to jest sprzęt. Myślę, co się stało? Zawał?
No nie, ten John Deere jakoś, mówię, jakąś przerywa. Mi się zdaje, coś tu w skrzyni nie gra.
No jaką ty wziąłeś skrzynię? Jaką on ma skrzynię?
A nie wiem, jak on to, tak jak tam skrzyni był, tak on...
No to trzeba zgłosić, może go wymienię albo coś zrobię z nim. A czy on... A ile ma już? On tam ma już troszeczkę tych motogodzin naciskane, nie?
On ma power quad ma skrzynię.
To dobra skrzynia.
Jaką ma 11 tysięcy motogodzin.
Jezus. A to by wiele wyjaśniało, czemu on tak działa.
Ale radio tu, nawigację wszystko ma.
No mordo, radio jest najważniejsze, pamiętaj.
Nie, też nawigację ma.
Dobra, kolejną paczkę przepalamy. O Jezus Maria.
Maciek!
Widziałem.
No ale jedź.
No, 8-4 kolejny pick
A ty jedziesz pierwszy.
Jo. A mu widzisz, a taki byłeś cwany. Tak bardzo chcesz tego John Deere'a, to masz, nie?
Ale on mi kazał tego John Deere'a wziąć, żeby go przepalić. No to wziąłem.
A. No to, że go no to przepal go teraz porządnie.
Jak ja zaraz go przepalę, to zobaczy.
Ja się boję, nie? To nie przepalę go jednak. A jeśli powiem, fajne to będą pole tu będą mieli posiane, nie? Także może niedługo pokażemy wam gospę, jak to na styku to zbuduje się jakąś gospę i będzie fajnie.
A ty weź tak daleko nie uciekaj, co?
Aha, dobra, to ja jeszcze FIFA się popatrzę, co tu jest.
Dobra, ruszaj.
Nie chce mi się, wiesz? Jakoś tak już mi się nie chce. Nie no, żartuję. Już jedziemy.
Będę musiał wyjechać na warsztat do tych chłopaków i powiedzieć, co tu się w nim dzieje.
No będzie trzeba naprawdę.
No ty tam bardziej ogarniasz, jakie one tu mają sprzęty.
Za 5 minut. No ja, no to dużo jestem.
No ale bo ja się z nimi bardziej dogaduję, bo ty tu jesteś dusz, ale ja się z nimi dogaduję, z nimi gadam.
Trochę. Ty się dogadujesz, a ja od roboty jestem.
To nie jesteś języczny człowiek. Nie potrafisz.
Nie, bo oni się z nimi się nie da dogadać. Szefowe też się umiem dogadać.
Ale z pracownikami tak trochę nie bardzo możesz się dogadać.
Nie, bo oni też, nie wiem, oni gadają po swojemu. Matko, ile ja będę miał teraz montowania? Chryste, panie, 3 odcinki. No, ale jeszcze połowa do nagrania będziemy mieli, ale no tak zobaczcie. Nie wiem, może w czwartek, w środę albo we wtorek nagramy ten. Żniwa, to nie wiem na kiedy będzie.
Mi się zdaje, że ty bierzesz więcej niż 6 metrów, wiesz?
Też mi się tak wydaje.
Bo
Chociaż na GPS.
ja muszę cały czas po tobie poprawić GPS-a. Bo jak chcesz się zamienić, zobaczyć, jak tym John Deere'em się jeździ.
Dobra, daj go. Idź. Tam że zrobię zdjęcie ładne.
O, w tej już jest lepiej.
A... Znaczy, no mogę, no na szybko te ciągniki tutaj wzięliśmy i tyle.
Ale...
No matko, to serio ma ciężko.
Właśnie mówię, to coś z nim nie gra.
No ale to jest chyba, niestety nie umieliśmy pobrać 7930, który moim zdaniem jest lepszy. Znaczy, jak mogę zdradzić na jednej serii, co nie?
No.
To na jednej serii chciałem mieć właśnie 7720 John Deere'a. Z i Quattro Power skrzynią. I Auto Power chcę mieć z John Deere'a 7930, nie? Bo te dwa John Deere by tam tak oddały. A może to jest wina agregatu, a nie ciągnika. Chociaż nie wiem, zobaczymy. W następnym sezonie będziemy inny ciągnik weźmiemy i zobaczymy, nie? Bo z tego co pamiętam, to w kolejnym sezonie ma być kukurydza posiana, to zobaczymy.
Aż na kukurydzę też będziemy musieli tu być.
O, no będziemy odwozić. Kurde, szczerze?
No.
Taką akcję kukurydzę na takiej serii nagrałbym.
Tak we dwóch tylko...
<laughs> Albo we dwóch, albo na jakiejś grupie na Facebooku napiszę, że poszukujemy kogoś. To sądzisz?
Ale on idzie jak szatan, ten...
No.
A co sądzisz?
Ja ci mówię, że on musi mieć więcej niż 6 metrów ten.
No dostanę odpowiedź na moje pytanie?
No, to miał. No znowu masz <laughs> studzienkę.
No ja pier... Kurde, taką akcję kukurydzy nagrałbym. Jo, 3 akcje kukurydzy na moim kanale znowu. Od chłopa tylko nie wiem kiedy nagramy.
Na brzozówce.
Nożówka. O Boże, pół... Ja!
Co?
Ci powiem, nie? To się tak ślizga. <coughs>
No mówię, coś z nim jest nie tak.
No to z agregatem moim zdaniem.
Nie wiem,
Nie, dalej.
ja aż temu John Deere'owi nie ufam.
Ja na kukurydzy mogę jeździć nawet.
Ja bym MSF-em powiedział, no kukurydzy.
O. Może coś jeszcze dostaniemy na kukurydzy jakieś sprzęty.
Może jakiś inny będzie ciągnik.
No. No.
No ja, bo tu każdy ma swój ciągnik, my jeszcze nie, bo jesteśmy za krótko.
Akta check 3 odwozy na duże zestawy, jeden kosi?
No.
Udałoby to. Zestawy na trzech osiach, jakieś przyczepy, które nie mamy na żadnej serii. Nie będziemy mieć. No to jest fajna seria, że możemy potestować niektóre sprzęty, nie?
Właśnie mnie nie cofa.
No gdzie? No ja cię widziałem. Słyszysz? To jest fajna seria, że to naprawdę możemy fajnie też te sprzęty potestować.
Tu for fun nie ma, że idziemy w jedną markę, ani nic.
No, tu się też bawimy. Jezus Mar.
Może przyjedziesz swoim Zetorem. <laughs>
Jo. A ty Waltrom.
Wiesz, tylko moja warta żeby tak źle nie wyglądała.
Dzięki.
<laughs> Chodzi o klimat, bo w Niemczech za bardzo Zetorów nie ma. O to mi chodziło.
No to nie.
O to mi chodziło, wiesz?
A.
Że moja warta, żebyś tu się wpasowała w to. Ja ten Nefon tak mało co czuję, ten.
Także no, może coś tu kiedyś nagramy z kukurydzy. No jeszcze jeden odcinek na pewno nagramy, w sumie 3 odcinki teraz padną z tej serii.
Jeszcze na pewno coś będzie.
No, no ja bym chciał tu z każdej z jakby akcji farmingu zrobić, nie? Wiesz, kukurydza na
Ile ty już masz, ile ty już masz nagrane?
15.
A my, wiesz, mam prawie całe pole skończone.
No to fajnie by to całe pole. Na dwa to fajnie idzie, ci powiem.
Także no fajny odcinek jeszcze stąd będzie na pewno też żniwa. Może kiedyś jeszcze jak wrócę z wakacji życia z Toskanii na zbok, to się by nagrało na przykład co by się tu mogło nagrać? Prasowanie, o też fajna akcja.
No.
Jakieś kostki, no kostki jakieś, no prasowanie kostki. No mówię, tu można tak się pobawić, bo tu nie dość, że jest też różna seria. Testujemy sprzęty, którymi nigdy nie graliśmy, albo bardzo rzadko.
No.
<coughs> Oraz możemy testować sprzęty przedkupne na innych seriach, na przykład.
To też. A takie większe, bo tu nie będziemy testować 80 czy tego typu.
Także no mówię. No nie no. Na Brzozówkę, Sokole, jakieś inne serie, nie? Także mówię, to jest bardzo fajna seria.
Mhm. Możesz też samemu, czy z kimś nagrywać.
No. To mówię, może kogoś ogarnie się i nagramy tutaj jakieś kukurydzę. Ale mówię, jakbyśmy coś mieli nagrywać tu, to dopiero jak ja wrócę. Może wtedy jakieś też inne sprzęty wyjdą nam od huba na różnych stronach, też może coś wyjdzie.
O.
To się wtedy pozmienia to, nie? Dobra, moim priorytetem teraz jest jutro, czyli w wtorek, nagrać dwa odcinki z od chłopa, nie? To jest mój priorytet, cel i tego się to trzymam. O, uwaga. Matka go z...
Co?
Widziałeś to?
Nie.
Ja to zrobię poprzeczniaki, co?
Mhm.
Człowieku, jak się fajnie odsunąłem od ciebie, nie? Żeby w ciebie nie uderzyć.
No tak samo.
No, tylko że mi agregat poszedł w lewą stronę i prawie w ciebie uderzyłem, nie, bez tego, że chciałem, nie? No, hit.
Czy te wyspy byłoby można poprawić?
No a teraz... No to po odcinku, bo nie chcę się denerwować. Fajne chłopaki mają pole przygotowane. No na pewno siew kukurydzy tu nie będzie, bo mogę zdradzić na kolejnym odcinku z Sokolium nie będą siewy kukurydzy, nie?
Czekaj. Zadzwonię, co nie robią, co?
Jeden, wiem, że naprawiają jakiś ciągnik, ale nie wiem jaki.
Tam piseta stała przecież, ona tam coś szwankowała.
Ale na sprzedaż to już nie jest ich ciągnik.
Ale szykuję pod sprzedaż.
A, nie oni jakiś Fiata chyba naprawiają, albo coś w tym stylu.
A widziałem tam ten stał u nich na warsztacie.
<coughs> Jo. No i będą i tego 900 co oraliśmy, też mamy czas tam sprawdzić.
No to niech na początku niech John Deere'a postawił.
Nie no, że on jeszcze pracować musi. Gdzie tam?
Fendt lepiej chodzi niż ten John.
Ale wiesz, wiedzą, że ja nagrywam, to nie chcę też mi na każdej akcji dawać te same sprzęty, nie?
Gdzie ty jedziesz?
Poprzeczniak robię.
Aha, dobra. A ty tam jesteś, a mówię, gdzie ty jesteś? Ciężko ma 12-13 godziny jadę. Także prima, fajnie wygląda, fajny odcinek. No a mówię, weekend będzie idealny odcinek, nie? Także za chwilę kończymy to i Jaskarek idzie spać już.
Ja.
A ja będę montował. Na wtorek. Czyli na dzisiaj. Inny odcinek.
No jeszcze nie dziś, bo jeszcze
9 minut.
mnie 10.
To na jutro.
<laughs>
Zwał jak zwał, no na kiedyś tam.
No następny dzień. O. <laughs>
O, idealnie. Ty pamiętaj, że masz wrzucić dzisiaj sokole, bo cały plan niestety pójdzie.
No tak, wrzucę, na spokojnie. Denerwuj.
<coughs> Panie, ja jestem teraz nerwowy będę, bo na wakacje, wiesz. Już to jak ktoś jedzie na wakacje, to musi mieć wszystko ogarnięte. No, zachciało mi się w kwietniu na wakacjach ze szkoły. Ale, plus jest, znaczy, rodzice jak pojadą na wakacje, wiesz, to z nimi nie jadę i znowu chata będzie wolna. Hehe.
To ja.
Wszystko ma swoje plusy. Ja teraz się wypocznę. Znaczy będę cały czas zwiedzał, no ale uznajmy, że się wypocznę.
Ile łykniesz? <laughs>
Co?
Nie, nic, nic. To
Mam nadzieję, ale teraz czy na wycieczce, czy jak rodzice będą?
na wycieczce.
Znaczy pojadą? Mam nadzieję, że żaden odcinek tego nie będzie oglądał, ale jest już przygotowany asortyment, dość mocny kaliber. To była pierwsza myśl moja, nie? Nie było co ja ubiorę, ale ci powiem, że pakowałem się już w walizkę, nie?
No.
Z ubraniami. No tak naładowane, że nic już więcej nie zmieści się, nie?
Robisz tak jak mój kolega z klasy?
Co?
<laughs> Kolega wziął butelkę, skarpetę nawinął, tej samej pary drugą skarpetę nawinął, też na butelkę wsadził do walizki.
O proszę. No dzięki. Sąsiad, źle GPS-a ustawił, ty poprawiasz ten mały kawałek.
Ale ja ustawiłem co tamtej granicy GPS-a jak coś.
No to fajnie, a ja od tej i ty to poprawiasz. Albo nie, tu kij, tu będzie ten, rów wykopią i tyle. Oddzielimy pole. Matko, takie pole, to wiesz co ci powiem?
Co?
Te pola mają takie kawałki, że normalnie na brzuszce takie. Po jednym kawałku i robimy tu serię.
To wiesz co?
Kurde, myślałem, żeby to...
Wiesz, ja sobie wtedy wezmę takie pole numer 5.
Co to?
Po jednym kawałku.
O proszę. Także no ja mogę zdradzić, że jakiś pewnie odcinek nagram na TikToka. Nie wiem kiedy jeszcze. A co się nagra na TikToka? A nie, jeszcze mam dwa filmiki do wrzucenia na TikToka. Jadę po tej stronie tej, widzisz gdzie jadę, nie?
Tutaj ten wąski czy ten...
Ten przy tym, no widzisz gdzie ja pojadę, o. Ale go fajnie ściąga. To ja mam na TikToka do wrzucenia dwa odcinki jeszcze. Co mam wrzucić? Aha, targi, które było x czas temu.
To ja zrobię ten kawałek, a ty ten poprzecznik zrobisz.
Jo. Targi. Czekaj, mam jeszcze targi, zbiór trawy, to jest drugi. Z tego może, o, z orki coś wyrzucę i dam jako timelapse. Na TikToka, moim zdaniem będzie fajny. No i może z tego agregat, o Jezus.
<laughs> Nie widzę, jak cię zarzuciło.
I może z tego agregatu, no coś na TikToka też kiedyś tam wpadnie.
Może naprawdę ten agregat coś ma ze sobą.
No mi się wydaje, że to jest bardziej agregata wina, nie ciągnika. <coughs>
Bo ciągnik by takie rzeczy nie robił.
No John Deere... No John Deere tyle lata ma i wiesz. Nigdy nic nie robił, a nagle z talerzówką takie coś by odpierdzielał?
Ale tak jak byłaby zawieszana, to jeszcze może ciągnika wina, ale tak jak ona jest ściągana, to...
No widzisz, młody pierwszy raz w życiu Kijowa wybraliśmy. <laughs>
Ty wybrałeś.
Dzięki, nie? A ty powiedział, kit będą.
No i bo tak patrzyłem na zdjęcie, nie testowałem ich.
No. No właśnie, ja też nie.
Testuję je teraz.
No. I już wiemy, że na jakąś serię na przykład takiego Agrisema z tym John Deere nie weźmiemy. A tego Kukeringa gdzieś na pewno wezmę. Ty już wracasz, tak? Dobra, jak nie, jadę dalej, się cofam. Także tym fajnym akcentem, fajną akcją, fajnymi ciągnikami, naprawdę. Moim zdaniem ten John Deere to jest bajka. Ten John Deere wygląda świetnie z tym. O Boże, dzięki, nie?
Co?
Jak ktoś mi z wrażenia napisał, trzeba kończyć odcinek.
<laughs> Fajnie to wygląda.
No. Dwa fajne byczki.
Weź ich nie ruszaj, ja sobie zrobię zdjęcie.
Dobra. Tylko zgasz światło.
Właśnie chcę właśnie ze światłem.
W New Holland. A, dobra, dobra. Także tym fajnym akcentem życzę wam miłego weekendu. Tam ja będę o tej porze już na wakacjach. Ja będę zwiedzał pewnie x rzeczy, ale dobra, to nie jest temat na takie coś. Widzimy się w kolejnym odcinku. Wy kiedyś tam, no nie powiem wam kiedy, ale widzimy się w kolejnym odcinku na kanale z Od Chłopa i więc do następnego.
Sąsiad, ty robisz te wyspy, ja jadę na gospę.
Dobra, spierdalaj. Także do następnego, zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnym odcinku.
<laughs>
Zapraszam do Oskara na serię Sokoli. Do następnego. Nara!
Nara.